Witam, jestem Asia, dyżurna pesymistka. Walczę z ogólnym fitshitem oraz grawitacją. Kto mnie obserwuje na Instagramie, to wie, o co chodzi. Także zapraszam na moje flow, na otwarcie bioder. To jest flow dla ludzi, którzy nie robią jeszcze jogi albo robią, ale nie czują się super elastyczni. Także raczej proste, tak myślę. Dobra, zaczynamy sobie w pozycji stołu. Ja tylko włączam zegarek, żebym pilnowała czasu. To flow jest mniej więcej 20-minutowe. Tak myślę. Zaczynamy w pozycji stołu. W pozycji stołu mamy neutralny kręgosłup, czyli nam się nie zapada. Mniej więcej powinien być jak stół, <laughs> czyli prosty. I głowa w pozycji neutralnej, czyli nie wisi, ale też nie zadzieramy nosa do góry. I z tej pozycji najpierw będziemy sobie tylko oddychać. Zaczynamy od tak zwanej krowy i kota, czyli na krowę bierzemy oddech, zapadamy się w ramionach, w barkach, mostek do ziemi, trochę wyginamy kręgosłup, ale pilnujemy brzucha. I jest wdech. I na wydechu robimy kota, czyli podwijamy ogonek pod spód, wypychamy ramię, odpychamy się ramionami od maty, głowa do dołu i z powrotem wdech i na wydechu kot. I wdech, krowa, mostek do dołu i na wydechu kot. Odpychamy się mocno od maty, łopatki rozjeżdżają się na plecach. I z powrotem krowa, łopatki się łączą, mostek do dołu, głowa delikatnie do góry. I wracamy do pozycji środkowej, czyli pozycja stołu. Teraz, a nie, teraz nie, sorry. Teraz podnosimy sobie trochę stopy do góry. Zostajemy na samych kolanach i będziemy merdać ogonkiem. <laughs> Czyli stopy lecą w lewo, kręgosłup cały Przechodzi w prawą stronę, łuk na prawo, stopy w prawo, łuk na lewo, zostajemy cały czas na dłoniach i prawo, lewo i jeszcze ze 3 razy. Czujemy, jak nam się rozciągają boczki. I ostatni. I wracamy do środka. Teraz podwijamy palce stóp. Będziemy wypychać biodra kość ogonową do nieba. Przechodzimy do down doga. Nie musimy dotykać piętami do maty. Próbujemy złapać prostą linię od dłoni do bioder, natomiast nie przejmujemy się stopami. Można oczywiście dotknąć piętami do maty, jeżeli ktoś jest na tyle rozciągnięty. Jeśli nie, to nie ma takiej potrzeby. I z tej pozycji wracamy na matę, natomiast nie dotykamy kolanami do maty. Wracamy do stołu i z powrotem wypychamy biodra do góry, do down doga. I tak zrobimy sobie 5 razy. Do samego dołu bez dotykania maty i góra. 5, 4, nie wstrzymujemy oddechu. Oddychamy, ja nierówno, bo gadam. 3, 2 i 1. Dobrze, i teraz wracamy do pozycji stołu. Można sobie rozciągnąć nadgarstki, odkładamy nadgarstek w drugą stronę. Jak widzicie, ja mam lekko uszkodzony, więc mam strap i drugi nadgarstek. Dobrze, palce zawsze szeroko na macie. Staramy się opierać cały ciężar tutaj na tej części dłoni.
Absolutnie nie na zewnętrznej części dłoni, nie tu, bo właśnie tak można sobie zrobić kontuzję. Dobra. Podnosimy sobie prawą nogę do tyłu, ugiętą w kolanie. Kolano nie wyżej niż biodra. I teraz nie podnosimy wyżej tak, żeby nam się zapadał kręgosłup. Trzymamy tutaj brzuch, plecy proste i kręcimy kółka do przodu kolanem. Na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I odkręcamy do tyłu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Wracamy na ziemię. Robimy to samo po lewej stronie. Podnosimy, pilnujemy kręgosłupa, nie wyginamy się. Chodzi sama noga do przodu na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i będziemy odkręcać. Może nam w biodrach pykać. Dopóki nas to nie boli, to jest ok. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wracamy na matę. I jeszcze jedno ćwiczenie w tej pozycji. Podnosimy sobie prawą nogę i będziemy tylko prostować. Ja mam okno, <laughs> także tylko prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Prostujemy nogę w kolanie. 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze? I to samo po drugiej stronie i tylko prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze, wracamy.
Podwijamy palce u stóp i wypychamy sobie biodra do naszego down doga. Ustawiamy sobie pozycję. Nie musimy mieć prostych nóg, kolan. Możemy mieć kolana ugięte. Chodzi bardziej o linię prostą na plecach, a nie tutaj. Tutaj przyjdzie z czasem. Unosimy sobie prawą nogę wysoko i teraz kolano jedzie do klatki piersiowej. Teraz przesuwamy się do przodu, jak najbardziej możemy, odstawiamy stopę między dłońmi, odstawiamy kolano z tyłu i przechodzimy sobie do Anjaneyasana, low lunge, ramiona u góry, można trzymać. Dobrze. Ustawiamy sobie w kolanie mniej więcej z przodu 90 stopni. I teraz podwijamy kość ogonową pod siebie. Ogon pod siebie, dobrze. Tutaj będziemy czuć jakieś napięcie i o to chodzi. I teraz schodzimy w dół, uginając, zmniejszając kąt w tym kolanie z przodu. Tutaj nic nie ruszamy, czyli nie pozwalamy, żeby nam się wyginał kręgosłup. Jeszcze raz. Miednica podwinięta. Tu czujemy mięsień i schodzimy. Proste plecy. Schodzimy do momentu, kiedy ciągnie nas tak, że już zejść niżej nie możemy. Dobrze. I teraz dłonie, ramiona wyciągnięte przed sobą. I teraz odpychamy się od prawej pięty. Próbujemy tą nogę wyprostować. Prosty kręgosłup. Trzymamy niewidzialne słońce przed sobą. I schodzimy do góry. I z powrotem. To będzie nasze 4, 3. Kontrolujemy ten ruch. 2. I jeszcze raz. Dobrze. Wracamy dłońmi na matę. Podwijamy palce.
Nogi z tyłu, podnosimy kolano. Odrywamy stopę z przodu, wysyłamy ją do tyłu. Odkładamy na matę. To samo po drugiej stronie. Stopa do tyłu, do góry. Kolano do klatki piersiowej. Jedziemy do przodu, do przodu, do przodu, wysoko na tamtej nodze z tyłu. Odstawiamy, odstawiamy kolano. Odstawiamy stopę. Anjaneyasana. Patrzymy za kciukami do góry. Wracamy. Kąt 90 stopni. Odkręcamy miednicę pod siebie. I schodzimy w dół, ile możemy, do momentu napięcia. Trzymamy, oddychamy w tej pozycji. Nie wstrzymujemy oddechu. Wyciągamy dłonie przed siebie. Odpychamy się. Próbujemy wyprostować nogę z przodu. I 4, 3, kontrolujemy. 2. Ja wiem, że to wygląda niewinnie, ale to jest bardzo dobre ćwiczenie. Ok, i schodzimy dłońmi na matę. Wstaje kolano z maty. Poprawiamy sobie pozycję, jeśli trzeba, wysyłamy tą nogę do tyłu, do góry. Odstawiamy na matę i spotykamy się w down dogu. Jeszcze raz można mieć kolana ugięte. Zaczynamy teraz od prawej nogi jeszcze raz. I teraz prawa noga uginamy i ona idzie po zewnętrznej stronie. Do łokcia, do łokcia, do łokcia kolano. Prostujemy, odstawiamy stopę po zewnętrznej stronie prawej ręki. Podnosimy sobie prawą dłoń. Przykładamy dłoń do głowy i będziemy otwierać, czyli łokieć idzie do samej góry, do nieba i zamykać do samego dołu. To będzie nasz raz, dwa, otwieramy, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odkładamy dłoń i teraz po podniesieniu stopy z maty przenosimy ją na drugą stronę maty i siadamy. Kolano nam wjeżdża między dłonie. Ustawiamy sobie miednicę przodem do maty. Czasami łatwiej jest, jak stopa jest przyciągnięta bliżej bioder. To znaczy tak jest zawsze łatwiej, w zależności na ile jesteśmy rozciągnięte. Można sobie tą stopę odsunąć i poczuć to rozciąganie jeszcze bardziej. Trzeba tutaj popróbować samemu, gdzie jest najlepiej. Podpieramy się opuszkami palców, patrzymy przed siebie. Trzymamy tą pozycję, oddychamy. Dobrze. Odkładamy całe dłonie na matę. Podwijamy palce z tyłu. I teraz podnosimy kolano, podnosimy biodra i podnosimy tą nogę. Wysyłamy ją do tyłu i odkładamy na matę. Powtarzamy to samo po lewej stronie. Noga góra, kolano do klatki piersiowej. Jedziemy do przodu jak najdalej możemy i źle, bo miało być po zewnętrznej stronie. Podnosimy sobie lewą rękę i będziemy otwierać i zamykać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Otwieramy klatkę piersiową i biodro. Trzymamy się na biodrze. 6, 7, 8, 9 i ostatni.
Odkładamy dłoń i teraz podnosimy stopę, trzymamy, odkładamy kolano, nam wjeżdża między dłonie. Ustawiamy sobie miednicę, czyli kolce biodrowe skierowane do przodu, nie do boku. Jeżeli się nam odwija miednica do boku, to przyciągnąć stopę bliżej i będzie łatwiej. I zostajemy w tej pozycji, proste plecy, mocny brzuch. Staramy się nie odginać kręgosłupa. Oddychamy. Dobrze. Podpieramy się dłońmi. Podwijamy palce stopy z tyłu. Podnosimy biodra, podnosimy tą nogę. Noga do tyłu i na matę. Dobrze, wracamy na kolana do pozycji stołu. Dobrze, teraz krzyżujemy sobie nogi z tyłu i przechodzimy do siadu. Lepiej się jest przesunąć może na środek maty i odstawiamy sobie stopy przed sobą, nie za blisko, bo będzie trudno. I będziemy próbować odkładać kolana raz na lewo, raz na prawo, bez pomagania sobie, chyba że ktoś nie może, to wtedy odkładamy dłonie, trzymamy z tyłu. Natomiast jeżeli można, to to jest preferowany sposób i lecimy 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Dobrze, wracamy do tej pozycji. A teraz prawa noga, tak jak do siadu skrzyżnego, odkładamy ją tutaj na ziemię. Lewa noga przed sobą prosto. I znowu staramy się nie używać rąk. Można prawdopodobnie się podeprzeć z przodu, ale myślę, że to jednak utrudnia, a nie ułatwi sprawę. Najłatwiej jest trzymając ręce z przodu, najtrudniej jest trzymając dłonie, ramiona nad sobą. Także próbujemy najpierw z przodu i przechodzimy do przodu, wstajemy Wracamy i to jest nasz raz. Jedziemy 10. 10, 9. Wyobrażamy sobie, że tutaj trzymamy jakiś ciężarek. 8, 7 i przyciągamy go do siebie. Jak wstajemy. 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I zamieniamy stopy. Lewa stopa do bliżej biodra, prawa stopa przed nami. Znowu to samo. Ramiona przed sobą i wstajemy. Wyobrażamy sobie, że ten ciężar nas ciągnie. Trzymamy, wstajemy, siadamy. Próbujemy się nie huśtać, używać mięśni. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Dobrze. Zostajemy w tej pozycji. To już prawie koniec. Trzymamy sobie obie stopy w tej pozycji. Teraz prawa stopa schodzi z maty, pięta na ziemi i bez pomagania będziemy ją prostować i przywodzić na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. To samo po lewej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Dobra, odkładamy. Łączymy stopy. Siadamy sobie w motylku. Teraz albo stopy bliżej, albo dalej. Tam, gdzie możemy. Łapiemy sobie stopy dłońmi. Robimy sobie motylka. Najważniejsze jest to, żeby plecy były proste. Jeżeli siedzimy w tej pozycji, to lepiej wyprostować trochę nogi. Chodzi o proste plecy. Trzymamy, rozluźniamy te mięśnie motylkiem, machamy skrzydełkami. Dobrze. I teraz będziemy próbować wstać do malasany. To jest jedna z takich mobilności, który każdy zdrowy dorosły powinien móc zrobić. Odstawiamy sobie nogi na szerokość maty, stopy jak najbliżej, aż do momentu, w którym zaczynamy się przewracać do tyłu. I teraz z tej pozycji próbujemy wstać do malasany. Chodzi tutaj o to, żeby zrobić tak. Ja wiem, że to jest trudne. Robimy tak, że próbujemy sobie wyobrazić, że nam się podwija miednica i w tym samym czasie używamy wewnętrznej strony ud. Napinamy, podwijamy i w ten sposób wstajemy. Jednocześnie kolana nam idą do zewnątrz, czyli napinamy, więc nie próbujemy się przechylić do przodu, próbujemy napiąć mięśnie pośladków i wewnętrznej strony ud oraz w tym samym momencie rozchylamy kolana, żeby się po prostu podnieść. Czyli to nie jest ruch do przodu stopami, tylko to jest ruch do góry. Ja w sumie tutaj stóp mogę nie używać, mogę trzymać sobie palce do góry. I zsiadamy do malasany. Nawet jeżeli nam się to nie udaje, ale używamy tych mięśni, żeby próbować, to nadal to ćwiczenie działa i za którymś razem uda Wam się to zrobić. Gwarantuję, bo właśnie ja się tak tego nauczyłam. Czyli najpierw w ogóle nie mogłam podnieść bioder z podłogi, a potem pewnego dnia to się po prostu udało. No dobra, to tyle na dzisiaj.